Serdecznie zapraszam na stronę W Otchłani, która zawiera bibliotekę moich filmów, bohaterów, galerię zdjęć oraz forum, na którym znajdziesz posty członków na temat moich filmów. Wystarczy się zalogować, stwórz własny profil, komentuj, lajkuj, pisz z innymi członkami na czacie. By być na bieżąco i dostawać powiadomienia, pobierz aplikację na telefon, która jest podana na tej stronie. Dołącz do Królestwa w Otchłani. Za dobry wizerunek i aktywność możesz zostać oznaczona specjalnym symbolem, którym będziesz mogła się pochwalić. Czekamy na Ciebie!
Witam kochani, z tej strony Nivenel, a oto kolejny odcinek Q and A. Postanowiłam, że zrobię tą część, gdzie pewne pytania mogą się powtarzać, ale stwierdziłam, że pewne rzeczy się zmieniły, a również chciałam naprostować pewien temat, jak w tytule, ponieważ niektóre osoby się, tym, się w tym gubią i zadają mi pytania. Zatem przejdźmy do odcinka. Pytanie pierwsze. Czy nowy serial będzie kontynuacją po Inviting Evil? E, taki mam plan. Nie wyobrażam sobie mojego kanału z jakimś serialem odbiegającym od tematu. E, wiele lat tworzyłam te uniwersum, bohaterów i związki między tymi historiami, że nie mam serca z tego rezygnować. Staram się jednak wprowadzić też coś nowego, na przykład bohaterów, antagonistów, różne okoliczności i miejsca. Mam nadzieję, że nowy serial się Wam spodoba. Pytanie drugie. Tęsknisz za kimś lub czymś? Jeśli tak, to co lub kto to był? E, tak, bardzo tęsknię za Maxiem, czyli pieskiem Awagrasa. Zmarł niedawno, byliśmy przy nim do samego końca. Był to staruszek, zaczął chorować. Straciliśmy w sumie brata, był nam bardzo bliski, szczególnie dla Awagrasa. Bardzo tęsknię za tą psiną. Pytanie trzecie. Skąd czerpiesz inspiracje do filmów? Czy może sama je wymyślasz? Czerpię inspiracje z moich snów. Często miewam ostre wizje tych snów. Są tak wyraźne, że potrafię nawet czytać. Zapamiętuję każdy szczegół. Brzmi trochę zwariowanie, ale jakbym wkraczała do innego świata. Często też słucham muzyki i popadam w marzeniach, fantazjuję, wyobrażam sobie różne emocjonalne sceny, które chciałabym dodać, wpasować jakoś w fabułę. Pytanie czwarte. Czy kiedy nagrywasz w nocy, nikomu nie przeszkadzają twoje odgłosy? E, nikomu to nie przeszkadza. Mieszkam na strychu i jestem odcięta od domowników, więc mogę krzyczeć do woli, sceny walki, kłótnie. Dlaczego nagrywam w nocy? Bo mam wtedy większy zapał Iwana. Pytanie piąte. Czy widzowie dają ci motywację do nagrywania? Oczywiście, że tak. Dla kogoś to też robię, nie tylko dla siebie. Bardzo się cieszę, gdy ludzie piszą komentarze, reakcje swoje do danych filmów. Z premier odcinków serialu mam większy ubaw, bo wszystko na bieżąco. Im więcej komentarzy, reakcji widzów, tym mam większą ochotę tworzyć. Bardzo Wam za wszystko dziękuję. Pytanie szóste. Twoje postacie wyobrażasz sobie jako ludzi czy zwierzęta? Hmm, gdy słucham muzyki, często sobie ich wyobrażam jako zwierzęta, furasy bardziej. Ciekawa jestem, jakby wyglądało anime albo taka animacja trzy D z moich seriali z takimi postaciami. Mm, oglądałabym. Pytanie siódme. Czy nagrywanie filmów sprawia Ci przyjemność? No pewnie, tyle lat w tym siedzę i to nie z przymusu. Czuję wielką satysfakcję tworząc te seriale. Sama lubię je czasem oglądać.
Lubię tworzyć własną wizję filmów, opieram się na swoich ulubionych gatunkach, stylu. Oczywiście, że sprawia mi to przyjemność. Pytanie ósme. Czy byłaś wytykana palcami ze względu na to, co tworzysz na YouTubie? Byłam wytykana, wyśmiewana, spychali mnie ze schodów, gdzie przez to trafiałam do szpitala ze skręconą nogą. Obrzucali mnie z tyłu owocami ze stołówki, śpiewali przy mnie piosenkę littlest pet shop, puszczali filmiki w klasie z telefonu, gdzie ja siedziałam na drugim końcu klasy. Ech, istny koszmar, prawda? I tak przez kilka lat. Jednak mimo wszystko nie zrezygnowałam, bardzo lubiłam to robić. Psychicznie byłam słaba, ale pojęłam, jak bardzo to jest niedojrzałe, by psychicznie kogoś niszczyć, bo tak. Zaczęłam mieć to gdzieś, takie nękania ciągiem dzień za dniem, albo was zniszczy, pozwolicie na to, albo was to znudzi i zaczniecie olewać i przy okazji wszędzie taki przypadek zgłaszać. Rodzicom, dyrektorce, psychologom, w pewnych przypadkach nawet policji. Przyznaję, że u mnie tak to właśnie było, ale z wezwania właśnie psychologów szkolnych, bo to już była przesada. Aż dziwne, że tyle wytrzymałam, ale trudno, było, minęło. W szkole średniej każdy miał to gdzieś. Były też nowe znajomości. Z czasem ludzie dorastają, mają gdzieś, co robicie w domu, do pewnych spraw podchodzimy doroślej. Jeśli też macie podobne problemy, nie martwcie się, wszystko się ułoży. Pytanie dziewiąte. Miałaś plan kiedyś zostawić ten L P S Tube i zająć się ważniejszymi sprawami? Szczerze? Tak, miałam takie myśli. W chwili, gdy ludzie krytykowali, wyśmiewali, dopadały mnie chwile słabości, ale nie tylko wtedy. Byłam zmęczona momentami tym napięciem, wyobrażałam sobie życie bez tego YouTube'a, jak bardzo zwolnią mi się plany w ciągu dnia, skupić się na normalnej pracy, potem wrócić i obejrzeć serial z chłopakiem, ale wiecie co? Prócz tego, co mi jeszcze pozostanie. Ludzie mają swoje hobby, które zajmują jakiś czas w swoim zacisznym kącie. Grają na instrumencie, składają modele statków, rzeźbią, rysują, czytają. A co ze mną? Skoro nagrywanie to moja pasja, czemu mam z tego rezygnować? Nie twierdzę, że aż do śmierci będę nagrywała. Później może na przykład nie być czasu, ale póki tu jestem, robię jak najwięcej. I pytanie ostatnie. Jak to się stało, że zostałaś satanistką? No właśnie. Katoliczka, chrześcijanka, ateistka. Różnie ludzie piszą. Zostałam wychowana na chrześcijankę. Swego czasu wierzyłam, że to działa. W chwilach słabości miałam nadzieję, że modły pomogą. Jakaś siła wyższa u góry, gadanie w kościołach to i owo. Z czasem mnie to już nudziło. Zdałam sobie sprawę, że ludzie na chama mi to wciskają. Nie otrzymywałam odpowiedzi na moje pytania w pewnym sensie. Te gadanie jest dla mnie głupie. Nie chcę nikogo obrażać, szanuję wierzenia innych, ale osobiście to do mnie nie przemawia. Za dużo przeżyłam, widziałam, by znaleźć spokój w tych słowach kościoła. Wręcz śmieszyło mnie to. Zaczęłam...
Zaczęłam we mnie rosnąć tylko gniew. Myślałam, że to ateizm, ten mój stan, jednak z czasem skierowałam się ku moim zainteresowaniom. Yy, ja nie zmieniam poglądów. W głębi serca miałam takie zawsze, ale potrafiłam, nie potrafiłam tego dokładnie nazwać. Teraz już mogę. Jestem satanistką. Nie taką psychopatką jedzącą koty i składanie ofiar z ludzi i zwierząt. Satanizm LaVeya to nie system religijny, to właśnie przekonania, własna droga, wiara w siebie i siłę natury. Sami jesteśmy swoimi panami i od nas zależy, jak się nasze życie potoczy. Nauka obrony, nie nadstawianie drugiego policzka, gdy ktoś nas uderzy. Coś za coś. Mogłabym o tym wiele mówić, ale postanowiłam, że zamieszczę w komentarzu link do dwugodzinnego filmiku Biblii Szatana. Ostrzegam, jeśli jesteście... Hmm, nie lubicie tego, że tak się wyrażę, to odradzam, choć z drugiej strony wypadałoby zapoznać się z tym, zamiast pisać niestworzone rzeczy. Czy moja rodzina o tym wie? Oczywiście. Wszyscy o tym wiedzą, ale nie ukrywam się z tym. Nikt nic nie mówi, szanują moje poglądy. To nie czyni mnie złym człowiekiem. No, to na tyle, kochani. Mam nadzieję, że wam to jakoś naprostowałam. No to teraz będę się z wami żegnać. Pa, pa, buziole! Mua!